Dzień dobry kochani, witam Was w drugim spotkaniu naszym. A to spotkanie będzie się nazywało numer jeden, bo w sumie od tego momentu zacznę już tak konkretnie mówić, jakie kroki wydarzyły się w moim życiu i spowodowały to, że no, schudłam do czterdziestu kilo, bo ważne jest, musicie wiedzieć o tym, że do tych, do tego, do, do, do tej <laughs> operacji całej przyczyniło się kilka osób. I dzisiaj powiem o pierwszej z nich, mianowicie to był lekarz. Także jeśli interesuje Cię ta tematyka i chcesz albo zamierzasz odchudzać się w przyszłym roku, um, chcesz schudnąć dużo, wiele, tak jak ja, może nawet czterdzieści, coś koło tego, to zapraszam Cię do oglądania, bo może akurat Tobie to pomoże. Ja na co dzień zajmuję się automasażem, prowadzę konto na Instagramie, gdzie prowadzę sesje indywidualne z nauki automasażu, jestem masażystką. Oprócz tego zajmuję się też kwasami omega, jestem ambasadorką firmy Ecology. Dobrze, no to wracamy. Nie chcę tutaj robić takiej, wiecie, nagonki na lekarzy, bo oni robią super robotę jednak. Natomiast zauważam taki trend wśród klientek, bo wiecie, ja pracuję bardzo dużo z kobietami, no bo się masujemy, więc to tak raczej jest taka babska działka. No i bardzo dużo rozmawiam, ale też wśród znajomych, w jakimś takim bliskim środowisku. Jeśli ktoś ma jakiś problem nadwagowy, taki już poważny, i u kogoś jest prowadzony przez kogoś, to może być internista, ginekolog, endokrynolog, wiecie, bo tutaj dużo różnych się pojawia problemów zdrowotnych przy, przy takiej dużej nadwadze, to zauważam, jak tak rozmawiamy sobie, że lekarz nie bardzo uczestniczy w procesie zachęcania pacjenta do Do, do jakiejś diety, do jakiegoś zaczęcia zdrowego stylu życia. Nie namawia, nie, nie sugeruje, raczej po prostu coś przepisuje. Oczywiście nie wszyscy, ale no, sami powiedzcie, same się zastanówcie, same czasami zastanówcie się nad tym, jak to jest u Was, czy lekarz Was wspomaga, czy lekarz ingeruje trochę, czy to jest takie po prostu, no ojej, <laughs> masz czterdzieści kilo nadwagi, to zaraz coś tutaj przepiszemy. Jak to jest? Dajcie, dajcie znać. I u mnie akurat lekarz, pamiętajcie, że ja schudłam dwadzieścia lat temu, to jest troszeczkę inaczej lekarze podchodzili do pacjentów.
Ja Wam też powiem, jakie były różnice w tym, w tym, dlaczego mój lekarz się zachował tak, a inaczej, bo to jednak oczywiście ma znaczenie. Więc mój lekarz, mój ginekolog to był um, lekarz, który mnie znał od dawna. Ja miałam wtedy, jak przytyłam, miałam dziewiętnaście lat, więc on mnie już trochę znał. Chodziłam do niego mniej więcej od piętnastego roku życia. Moja mama do niego chodziła, więc jakoś tak się no, znaliśmy. Ja byłam wtedy bardzo młoda, więc on mógł sobie też chyba pozwolić na taki większy, um, większy luz, może bardziej tak nawet, no nie krzycząc, ale poważnie bardzo do tego podszedł, do tych sugestii w stosunku do mnie. Bardzo ostro się wziął do tej rozmowy. Trzeba pamiętać, że ja pierwszy raz jak przyszłam do mojego lekarza na jakieś takie badania, gdzie już był bardzo poważny problem, miałam zatrzymanie okresu. Z tego zatrzymania okresu, no to wiecie, wynikały jakieś straszliwe rzeczy, tak? Bardzo, bardzo źle wyglądałam na twarzy, cała byłam w jakichś bombach, wypryskach, cały układ hormonalny stanął do, do góry nogami, wszystko się działo nie tak jak trzeba. Ja miałam różne stany frustracji, złości, płaczu, gniewu, jakieś depresyjne akcje. Um, oczywiście wyniki badań były tragiczne, to już był taki stan cukrzycowy, cukier na czczo dramatyczny, cholesterol, no wszystkie takie badania podstawowe, morfologia, wszystko było źle, no to, to trudno się domyśleć. Ja miałam i nadwagę potężną i miałam już to zatrzymanie okresu, więc to wszystko po prostu było w złym stanie. Mało tego, yy, pojawiały się już dwie torbiele i miałam zespół jajników policystycznych. Wizyta u ginekologa, sama wizyta przebiegła bardzo miło i potem zaczęło się, <laughs> no nie, że niemiła rozmowa, ale ostra. Lekarz zapytał mi się wprost, co się stało, że ja się, ja sama się doprowadziłam do takiego stanu. Zapytał mi się wprost, czy chcę mieć dzieci kiedyś, czy sobie zdaję sprawę ze stanu, w jakim jest w tym momencie mój organizm. Czy ja sobie zdaję sprawę z tego, co się będzie działo dalej, jeśli nie wyprowadzimy się wspólnie z tego stanu, albo ja się nie wyprowadzę. Um, czy ja się w ogóle zastanawiam nad tym, co się teraz dzieje z organizmem, czy ja sobie zdaję sprawę, jakie będą dalsze konsekwencje, jak to na mnie będzie wpływało, co się w ogóle dzieje, tak e, ogólnie, wiedzowo, czy mam wiedzę na ten temat, e, co się dzieje, jak to wygląda tam od wewnątrz, jakie straszne zmiany wprowadziłam, jak bardzo jest to niebezpieczne. No i tak generalnie sobie tutaj nade mną stał i, i zadawał pytania. To wszystko było, wiecie, w takim, żebyście wiedziały, w miłym tonie, on nie krzyczał oczywiście, ale to nie była sympatyczna rozmowa. Być może dzisiaj Ktoś by mógł zareagować na taką rozmowę, no może agresywnie, zacząłby się bronić, albo można by powiedzieć, że lekarz nie powinien aż tak bardzo ingerować, nie powinien być może być taki o, surowy, może się nie powinien wtrącać za bardzo, może to nie jest jego sprawa, może on za bardzo naciskał, ale pytania, które mi zadał i cała ta rozmowa, ta, która trwała bardzo długo, jednak wywarła na mnie wpływ ogromny, dała mi bardzo dużo do myślenia i od tego, nie od razu, nie, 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 to spokojnie, to mi jeszcze zajęło parę miesięcy, ale jednak ta rozmowa z nim cały czas krążyła po mojej głowie i już tam się zakorzeniało. Po tej pierwszej rozmowie oczywiście dostałam serię badań kolejnych do wykonania. To były badania hormonalne, kortyzole, testosterony i inne babskie, które też oczywiście wyszły fatalnie. To go jeszcze bardziej... I ta wizyta była bardzo krótko, powiedział, że to natychmiast musimy się za to wszystko zabrać i zaprasza mnie, na, jutro robię badania i, i wracam z tymi badaniami i będziemy radzić. Pamiętam też taką scenę, że może jakoś tak chciał rozładować atmosferę, bo ja taka, no to, to się tam się oczywiście się rozpłakałam, tak? Powiedziałam mu też, co się stało, że to rodzinnie i tak dalej, i tak dalej. On powiedział, że rozumie, ale musimy się tutaj, tu i teraz skupić na mnie, bo, bo będą kolejne problemy i każdy ma jakieś problemy, jakieś, jakieś traumy, jakieś są sytuacje, ale jeśli się nie zabierzemy za to, to będzie naprawdę źle i będę mieć kolejną traumę i kolejne problemy zdrowotne bardzo poważne. Więc jakby nie dawał się w ogóle zbić i no powiedział wprost, wszystko, co się teraz z Tobą dzieje, jest tylko i wyłącznie, z tego, co ja oczywiście tam mówiłam, jak to, jak to wyglądało, jest tylko i wyłącznie Twoją winą. Ty do tego doprowadziłaś, Ty się do takiego stanu doprowadziłaś i Ty się teraz z niego wyprowadzisz. Jesteś młoda, jesteś, będziesz mieć motywację na pewno, bo młoda osoba, no to zawsze, wiecie, trochę inaczej. Marzy o sylwetce dziewczyny jakiejś fantastycznej. W moim przypadku też ja <laughs> marzyłam, żeby odzyskać okres, bo możecie sobie wyobrazić, co się dzieje z, z organizmem, kiedy dziewiętnastolatka nie miesiączkuje, tak? Kiedy to już trwa trochę. E, przepisał mi warunkowo e, tabletki na trzy miesiące. Powiedział, że to jest tylko i wyłącznie na taki dla mnie buforowo, żebym e, funkcjonowała jakoś, natomiast żebym się do nich nie przyzwyczaiła i to jest jedyne, e, co on mi przepisuje, żebym nie liczyła na jakąś powtórkę.
Że on mnie bardzo wspiera, ale muszę się wziąć za to sama. Dał mi jakieś wskazówki. Oczywiście powiedział, co by się fajnie sprawdziło na początek, jak to wszystko, jak się zabrać może za to wszystko. Powiedział, że nie będzie dawał żadnych wskazówek dietetycznych, bo on się na tym sam nie zna, <laughs> sam jest przy kości. Pamiętam, że nie mógł podjechać do swojego biurka. Mówi, zobacz, jak ja wyglądam, jaki mam brzuch, też jestem chory. E, może weźmiemy się razem za to wszystko e, i sobie pogratulujemy za jakiś czas, jak fantastycznie udało nam się schudnąć. E, na koniec pamiętam, powiedział mi jeszcze, że mm, e, powiedział mi jeszcze, że ma dla mnie dobrą i złą wiadomość, że wszystko, co się teraz dzieje, e, sama sobie to zrobiłam, żebym miała tego świadomość i z drugiej strony, że fantastycznie mogę sobie z tym również poradzić sama. Oczywiście nie jest to bardzo proste, ale nie jest też bardzo trudne, skomplikowane, a na dodatek nie mam wyjścia. E, więc to były jego słowa. E, pamiętam, słuchajcie, to jest tutaj krakowski ginekolog, e, który no, no, no zmienił trochę i ja do tej pory tą rozmowę pamiętam, pamiętam jej przebieg bardzo dokładnie, pamiętam jego surową minę, e, pamiętam jego surową minę, pamiętam e, sposób, w jaki to wszystko mówił. I pamiętam też, że po tej rozmowie wróciłam do domu i rzeczywiście siadłam sobie wtedy i poprzeglądałam różne książki, czasopisma, co tam miałam, jakie miałam dojście do czego, bo nie było wtedy YouTube'a, ani wujka Google. Zaczęłam się interesować, co się dzieje, troszkę więcej o kortyzolu, o testosteronie, bo ja miałam to wszystko pozamieniane, o cukrze, jakieś książki takie znajdywałam, te co miałam w domu, albo coś sobie tam nawet wypożyczyłam, wiecie, biblioteka <laughs> jeszcze działa. I zaczęło się pomalutku coś tlić. I tutaj dla Was takie może spostrzeżenie, żeby się przyjrzeć swojemu lekarzowi, czy to jest właśnie endokrynolog, czy to jest internista, czy to jest ginekolog, z kim tam macie do czynienia, um, kardiolog, <clears throat> jakie macie problemy już zdrowotne na tym etapie z tą wagą dużą, bo lekarze bardzo rzadko łączą te nasze problemy z, z jakimiś dietetycznymi wpadkami, a przecież myśmy nie przytyli sami z siebie. Przyjrzyjcie się temu, czy lekarz od razu coś wypisuje, czy on się w ogóle pyta, co wy jecie, czy są jakieś próby zmiany stylu żywienia, czy jest ruch, czy macie może Hashimoto, czy jakieś są właśnie mięśniaki, czy są, czy zleca w ogóle jakieś badania hormonalne.
Czy naciska, czy nalega, czy może wręcz warunkuje. Wiem, że być może lekarz nie powinien takich rzeczy robić, tak, że nie przepisze Pani nigdy więcej czegoś tam, jak Pani się nie zacznie odchudzać, ale czy jest jakiś taki wymus na Was, jakakolwiek rozmowa na ten temat, co się z Wami dzieje i że dopóki Wy nie schudniecie tak naprawdę, to to, czy to, czy to nie zadziała, nie pomoże samo w sobie, no bo jakby dalej problem będzie istniał i Wy dalej macie tą potężną nadwagę i dalej te zmiany się dzieją, tak? Takim bardzo ciekawym przykładem u mnie jest, wśród znajomych jest Hashimoto. Ja nie mam dużo do czynienia, bo ja nie miałam, ale jednak nie wiem, czy, czy, czy wiecie, czy zauważacie, że bardzo dużo dziewczyn, które ma Hashimoto i potężną nadwagę, bardzo często to idzie razem z, z insulinoopornością, no to i przynajmniej u mnie takich przypadków, wiecie, trzy na pięć, lekarka się w ogóle nie pyta, ani lekarz nie sugeruje zmian, tylko od razu przepisuje różne takie mm, tabletki, które są przepisywane przy Hashimoto i tyle, tak? Wręcz znam taką sytuację, w której e, dziewczyna no, nie trzyma się wytycznych dietetycznych, e, węglowodany się leją szerokim strumieniem i ona mówi wprost, że lekarka zasugerowała, żeby sobie wtedy zwiększyła dawkę tego czy tamtego, ale że jeść może normalnie, to absolutnie nie ma wpływu. No jak nie ma wpływu? Także patrzcie sobie na lekarza, może trzeba zmienić lekarza, może trzeba trochę hobbystycznie pochodzić po lekarzach, zobaczyć, co mówi ten, a co ten, bo jeśli to nie będzie szło tak globalnie, kilkutorowo, a ta zmiana stylu życia, jedzenia, diety nie będzie głównym waszym lekarstwem, no to guzik się wydarzy, taka jest prawda. A wiem też i pamiętam, że ja też do wielu lekarzy wtedy chodziłam i tylko ten jeden mnie tak wziął, wiecie, na, na poważnie i, i, i tak, no, no grubo, pamiętam, to, to słuchajcie, to była gruba rozmowa, tylko jeden on, a reszta, no, pff, no co tam, to tak się wydarzyło. Właściwie część w ogóle nie zwracała uwagi na to, tylko jakieś badania i tak dalej, tak dalej, od razu leczenie, jakieś sugestie, jakieś, jakieś tabletki, medykamenty. I wiecie, to też jest fajne, tak? No bo skoro nikt na ciebie nie, nie krzyczy, nie mówi, że to jest twoja wina, tylko no tak się stało i właściwie to nie ma problemu, zaraz coś na to przepiszemy, no to ty masz takie okej, no to fajnie, no bo wiadomo, że ty chcesz takie rzeczy słyszeć, tak? Nie chcesz słyszeć, że musisz się wziąć za siebie i zacząć na poważnie o tym myśleć, nie chcesz o tym czytać, w sumie to nic cię nie boli, więc w sumie o co chodzi, na pewno kiedyś przejdzie, do wakacji zrzucę do sukienki, a te osoby, które tutaj, bo my mówimy o dużej wadze, pamiętajcie, ja schudłam czterdzieści kilo, nie cztery, więc To jest naprawdę, trzeba się wziąć za siebie tak grubo i przemyśleć sobie parę rzeczy w życiu, e, zaplanować i tak dalej, i tak dalej. O tym będę mówić w kolejnych odcinkach, ale jeśli lekarz nas tutaj nie weźmie w obroty i nie powie: ej, weź się za siebie, zrób coś z tym, bo to się bardzo źle skończy, rozwinie się z tego paskudna sytuacja, no to my sobie tak, wiecie, tak jest milusio i fajnie, coś tam nam przepisze i, i, i cudownie się czujemy, nie musimy nic zmieniać tutaj, nic się nie, nie dzieje, nic nie zależy od nas, wszystko jest ok. Więc tak Was zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się swojemu lekarzowi, posłuchać, co on mówi, tak po prostu poobserwować go, tak z czystej ciekawości, e, przejść się do kogoś innego, może ktoś inny będzie miał, poszukajcie sobie teraz, możemy sobie, o Jezu, przekopać pół internetu, mm, znaleźć lekarza, na YouTubie sobie poszukajcie, co mówią lekarze, ginekolodzy e, czy endokrynolodzy a propos tak dużej masy ciała i co to robi, co to zmienia, jak to wpływa, jak to niszczy. E, Teraz nie problem e, poczytać sobie na ten temat i może Wam się głowa zacznie otwierać, tak kiełkować, bo to wiecie, na spokojnie wszystko, bo ja wiem, że to jest przerażające, sama myśl o tym, żeby się wziąć za siebie, ale jednak jednym z takich bodźców, taką cegiełką, bo tych cegiełek u mnie też było kilka, więc jedną z tych cegiełek, pierwszą był właśnie lekarz. Ściskam Was bardzo. Pamiętajcie, żeby cały czas już sobie przygotowywać w głowie plan do tego, że zabieracie się, że wszystko będzie inaczej, planować, wyobrażać sobie, wizualizować um, siebie nowego, szczupłego, zdrowego, e, ale na razie nic jeszcze nie robić. W następnej części powiem, co to się wydarzyło takiego e, niesamowitego, e, co już ruszyło całą machinę i już się zaczęło dziać, już kilogramy leciały bardzo szybko, bardzo prosto, bardzo przyjemnie, aż nie do wiary, że to mówię, ale właśnie tak było i to będzie w następnym odcinku. Ściskam.